E, witam, witam. Ostatni dzień turnieju. Em, walczymy o najlepszy jeden procent. E, nie jesteśmy daleko. E, teraz tak, wczoraj bardzo dobry dzień, pięć zero, e, więc po poprzednich porażkach e, całkiem dobrze udało się odbić. Niestety nadal B, nikt mnie nie atakuje. E, trochę tu jestem zdziwiony. A tak jak mówiłem wcześniej, zwykle jest dużo więcej ataków na mnie. E, I zawsze się dziwiliśmy, dlaczego aż tak dużo, a tu cisza. E, jeden atak był potrzebny, jedna wygrana do tego, żeby wrócić do A. E, także z racji tego, że to już ostatni dzień i pewnie nie wrócę do A, e, potrzebuję na pewno wygrać trzy walki. E, prawdopodobnie może być tak, że przez te obrony muszę wygrać cztery walki z pięciu ostatniego dnia, żeby wejść do jednego procenta. E, skrzynki mi się zresetowały, także, e, jak będę wrzucał, em, nagrody z turnieju, to wrzucę też, em, to, co wypadło teraz ze skrzynek, bo myślę, że je bez problemu do tego czasu otworzę. E, no i zobaczmy, kogo mi dzisiaj dadzą. Okej. E, znowu święta trójka, e, z podniesionymi, e, limitami. E, no dobra, zagramy w ten sposób znowu z Melią, e, natomiast mam wrażenie, że powinienem tutaj zabrać, e, czyściciela statusu, żeby zdjąć ujemną obronę, ale zobaczymy. E, jeżeli klocki w miarę podejdą, to powinno się udać. E, Kreta raczej się nie boję. E, kwestia tego, jak będzie mnie trafiała Poppy. Dobra, mamy dwa niebieskie z możliwością trzeciego niebieskiego i na razie jedno żółte. Dobra. Może wejdzie coś niebieskiego? Nie. Może wejdzie niebieski na dole? Prawie. E, dobra, to nam da trzy łączenia.
Okej, Kwazir nie będzie jeszcze gotowy. Mm, hmm, hmm, hmm. Dobra. E, chciałbym zrobić teraz niebiesko-fioletowe combo, ale zacznę od tego żółtego, żeby spróbować jak najszybciej uruchomić Kwazira. Dobra, mamy niebieski. Kiril, Karil mógłby zejść? Nie. Dobra, ale jeszcze nie ma tragedii. Och. Dobra, ale cały czas czegoś mi brakuje. Ok, zaraz będą żółte. Dobra, czyli musimy tak zrobić. E, ty masz... Aha, ty i tak zginiesz. Dobra. Um, hmm, hmm, hmm. To robimy tak i tak. I chyba nie zdążymy odpalić Kwazira. Poppy traf raz. Dobrze. A, szkoda. E, dobra, przydałoby się, żeby Gunnar zaraz zszedł. E, robi się nieciekawie. Musi kombo niebieskie wejść. Nie ma. E, dobra, ty mnie trafisz, ty mnie nie trafisz. Aj, mój błąd. Niepotrzebna kaskada. E, no dobra, było blisko. Mały błąd w rozegraniu. E, jesteśmy poza jednym procentem, więc e, tym razem się wykupuję. I zobaczmy, co dalej. Okej. No dobra, zmieniam na Gunnara e, klasycznego, żeby sobie zwiększać obronę i spróbujemy to ustać. Pięciu snajperów z podniesionymi limitami. Okej, ale klocki są przyjazne. Eee, hmm, hmm, hmm. Dobra, robimy kombosa. Dobra. Teraz tak. Do niebieskiego nigdzie nie dojdę.
Żółte jak najbardziej mogę zrobić i przygotować sobie drugie żółte. Eee, dobra. To robimy jedno żółte. Ok. Kaskada pomogła. I kończymy ich żółtymi. Dobra, do kończenia też jeszcze spora droga. Ale akurat tu podział na mnie obrażeń mi pomaga. Dobra, mu-, musimy trochę przemieszać. Ok. Nie jest źle. No dobra, yy, dzięki temu, że start był, yy, mocny i odpaliliśmy Gunnara, te X P C na razie nam zbyt wiele nie robią. No i mamy to. No dobra, i znowu. E, trzy na podniesionych limitach, Bjorn, Kwazir, kurczę. E, wydaje mi się, że przegrałem z taką drużyną, gdzie, e, Nordi był na tanku. Nawet nie wiem, czy nie tą samą. Kojarzę to ustawienie, ale już teraz nie będę sprawdzał. Chociaż dobra, zaczekajcie chwilę. E, no dobra, e, zagrajmy to w ten sposób. E, nie będziemy im zmniejszać obrony. Mm. Dobra, spróbujemy ją podnieść sobie. E, Tyrum, żeby w razie czego zdjąć e, blokadę pomocników, e, z nas i Kwazir, żeby blokować ich pomocników. Hmm. Dobra, pierwsze co widzę to ten mrygający fiolet na górze. Co on mi da? Nie zmieni mi zbyt wiele, bo podejdzie mi. Nadal będę miał dwa niebieskie łączenia i jedno żółte. E, ale spróbujmy, może podejdzie jeszcze coś niebieskiego. Dobra. Nadal to mi dużo nie zmieniło. Mm, czego tu potrzebujemy? Hmm.
Dobra, tu jest szansa jeszcze coś niebieskiego chyba, żeby wpadło. No szansa zawsze jest. Dobra, zrobimy te niebieskie. Ale to będzie o jeden klocek za mało. Tak. Kurczę. No nic się nie klei tu w tej walce. Fu, fu, fu. Dobra, czy cokolwiek tu jesteśmy w stanie ugrać jeszcze? Eee, nie. Nic ofensywnego mi nie podejdzie. Gunnar mi już teraz nic nie da. Właściwie będzie mi przeszkadzał. Nordi mi zdejmie Tyruma. Niestety, tu myślę, że zero będzie. Hmm. Dobra, jedyny pomysł na jakąś kaskadę, która by chociaż jednego zdjęła. Słabo. No dobra, no i teraz trzeba by wygrać dwie kolejne, inaczej e, nie dam rady zmieścić się w jednym procencie. No ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Hmm, hmm, hmm. Dobra, zrobimy to tak. Spróbujmy, no. Dobra, znowu mamy dwa łączenia. A potrzebujemy dziesięciu klocków. Dobra. Okej. To ofensywnych niebieskich uda nam się odpalić dosyć szybko. Ale jeszcze... Dobra.
To będzie za mało, żeby go zdjąć. I znowu za bardzo nic więcej nie ma. Dobra, jest żółte łączenie jeszcze jedno, ale to jest za mało na Kwazira. No dobra, uderzmy go. Dobra. Teraz jak wykombinować żółte? Eee, jeżeli tu zablokuję... O. Kurczak chyba jeszcze nie zginie. Ło, to bolało. E, kurczę, pomocnicy muszą zablokować drugą stronę jeszcze. E, a ja potrzebuję czegoś ofensywnego. Hmm. Dobra, dostaną jednego pomocnika. I to mi komplikuje trochę. E, nie mam kim ich uderzyć. Dobra, ale nie dostali pomocników. E, chyba Kwazir się postarał. E, <laughs> dobra, mam żółte, ale potrzebuję dwóch. E, dziewięćdziesiąt pięć. E, oby tylko Nordi się odpalił. No tak, musiał po trzech. Dobra, ale Ulmer powinien zejść. No dobra, i to na tyle. E, bo czymkolwiek nie dostanę, To Tyrum zejdzie. A potrzebuję dwóch ruchów, żeby zrobić e, łączenie, którym mógłbym kogoś zdjąć. Ty ile dostajesz na turę? <clears throat> dwadzieścia. Kurczak w następnej rundzie będzie gotowy. E, dobra, to jest miejsce, gdzie może fiolet wejść. Nie. Koniec. A, dobra, nie jest to mój turniej. Jakieś straszne męczarnie tu mam. Dobra, i teraz tak, mamy Tyruma, który będzie mnie odwoływał. Jeżeli ja chcę Kwazira, to muszę czyścić status. Nie wiem, może bez tego Gunnara zagrać. Tylko wziąć ofensywę. Dobra, zobaczmy tą samą drużyną. To jest ostatnia walka. Eee. No dobra, ostatnia walka, w której nie ma niebieskich. Eee, hmm, hmm, hmm. Fiolety mi nic nie dadzą. Musiałbym mieć żółte albo niebieskie. Dobra, mamy trzy łączenia. Mamy diament, który i tak mi niewiele da, ale może Nordiego trochę pociśnie. Dobra, zdejmujemy ujemną obronę z lodu. I teraz... E, ha, ha, ha. Dobra, cztery żółte na pusto dają nam Kwazira. Aj. Natomiast nadal nie mam nic do ofensywnych kolorów. Eee, dobra, zróbmy...
Chciałbym zrobić zielone na górze. Miałbym wtedy lepszą sytuację z żółtymi, ale nie chcę dać Kwazirowi jeszcze się odpalić. Dobra, musi... Dostał... Aj. A tu potrzebowałem jeszcze raz tego Kwazira. Dobra, ale mamy coś niebieskiego. Tylko kto nam zginie? Hmm, hmm, hmm. Porażka. Dobra, dzisiaj najgorszy dzień tak naprawdę w sumie. Okej, a więc nie damy rady już przeskoczyć do e, najlepszego jednego procenta. Dzisiaj totalna porażka, cztery przegrane. Ha, ha, ha. Em, no tym sobie totalnie zepsułem turniej. Em, także no tyle na dziś. E, Mam nadzieję, że następny będzie, e, następny turniej będzie lepszy. Widzimy się przy odbieraniu nagród. Trzymajcie się.